W ostatniej kolejce wydarzyła się naprawdę historyczna chwila. Kolejarz Chojnice odniósł swoje pierwsze zwycięstwo na poziomie czwartej ligi.
Wielkie brawa dla ekipy z Chojnic, ale także gratulacje dla tych zespołów, które sprawiły spore niespodzianki w tej serii gier, a takich nie brakowało. Gra w dziesiątkę? Żaden problem. Pokazali to zawodnicy Czarnych Pruszcz Gdański. Pazury Jaguara już nie takie ostre. Lekcja od rezerw Chojniczanki odebrana. Jak do tego doszło? Odpowiedź na pytanie już za chwilę.
To, że kapitan Bytovii Bytów Wowa Kajdrowicz ma potężne uderzenie, to już wiemy. Udokumentował to również w szóstej kolejce.
Ukraiński pomocnik po raz kolejny udowodnił, że potrafi to zrobić z iście zegarmistrzowską precyzją. Pep Guardiola powiedział kiedyś, że największym ryzykiem w piłce nożnej jest brak podejmowania ryzyka. My się ryzyka nie boimy, nie boją się również w Chojnicach. Ekipa rezerw Chojniczanki gra zdecydowanie, gra odważnie i zbiera tego owoce. Czego dowodem jest zwycięstwo w ostatnim spotkaniu z Jaguarem Gdańsk. To w ogóle był bardzo dobry weekend dla popularnej Chojny, bo wszystkie seniorskie ekipy wygrały. Tym chętniej do naszego programu zawitał wiceprezes Chojniczanki Chojnice, pan Rafał Zabrocki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, co pan powiedział po meczu trenerowi Tomaszowi Fojutowi?
No, co można powiedzieć po takim meczu? No super, no, jesteśmy bardzo zadowoleni no, z wyniku i z gry. Co prawda nie byłem osobiście na tym meczu i czekamy na materiał wideo od Jaguara i obejrzymy jeszcze raz sobie to spotkanie. No co tu dużo mówić, no, świetny wynik, świetny mecz, myślę, że duża niespodzianka i trzeba się cieszyć.
Jest pewna powtarzalność w meczach drugiej drużyny Chojniczanki, że pada dużo goli. Czasami to wy strzelacie więcej i wygrywacie, a czasami więcej tracicie, ale można o tym mówić w jeden sposób, że jest to po prostu radosny futbol.
No gra ofensywna taka jest, nie? Że zawsze wiąże się z ryzykiem no, utraty jakiejś tam bramki. No. My wolimy wygrać 5-4 niż 1-0. No, z takiej filozofii wychodzimy. Taką filozofię też mają trenerzy, trener Fojut i jego asystent, więc tutaj no, dla nas to jest normalne. Wiemy o tym, że stracimy bramkę, a Ale wiemy też, że kilka strzelimy.
Czym takie podejście ma zaowocować, jeśli chodzi o zawodników?
Tylko i wyłącznie rozwojem indywidualnym tych chłopaków, bo na to stawiamy i tu tylko o to chodzi.
Czyli z tą myślą, że ci chłopcy mają w przyszłości zasilić pierwszą ekipę Chojniczanki, czy pójść jeszcze, jeszcze dalej?
Oczywiście nie chcemy, żeby to było dla nich jakaś granica, druga liga, tak? Czy pierwsza liga. No, Chojniczanka ma być jednym z przystanków dla tych chłopaków i w tej chwili już 7 zawodników Akademii trenuje z pierwszą drużyną, a 3 regularnie gra, tak? W drugiej lidze.
Jak wygląda ten proces szukania tych piłkarzy? Bo wiadomo, że część sama się zgłasza do klubu, ale czy wy też poszukujecie w tych miejscowościach ościennych?
Z tej siódemki, o której powiedziałem, 6 to jest tak naprawdę wychowanków klubu. Czyli od dzieciaka tutaj trenujących są to zawodnicy z pobliskich też miejscowości, nie sami z Chojnic, ale też jakby doprowadzimy taki ala scouting, może scouting to za duże słowo, ale jakieś rozeznanie w terenie mamy, poszukujemy tych zawodników. Część zawodników nawet w rezerwach to są zawodnicy z południa, tak? To nie są tylko i wyłącznie z województwa pomorskiego.
Rozmawialiśmy z trenerem Tomaszem Fojutem przed tym programem też właśnie trochę o tym, jak ta drużyna ma grać. Już też powiedzieliśmy, że to ma być radosny futbol ofensywny i to też chyba łatwiej jest zawodników do takiej gry namówić, gdzie się im tych granic aż tak bardzo nie stawia.
Ta ofensywna gra powoduje to, że zawodnicy muszą, obrońcy grają bardzo ofensywnie, tak? Grają dużo pojedynków 1 na 1, na co w szczególności zwracamy uwagę, żeby później jak ten zawodnik dotrze już faktycznie do drużyny seniorów, żeby on był gotowy, żeby jak najmniej czasu mu zajęło to przejście z tej juniorskiej piłki do seniorskiej.
Trener Tomasz Fojut stosunkowo od niedawna pracuje z rezerwami, typowo z rezerwami w klubie w Chojnicach, też wcześniej był w akademii. To takie jest z myślą o wychowywaniu może sobie trenera, który później też może objąć stanowisko coacha pierwszej drużyny?
Oczywiście, że tak, no tylko tutaj trochę problem jest też z przepisami, które uważam, że są niedobre, że polski trener może z UEFA A może trenować w Anglii pierwszą ligę, a angielski trener nie może trenować z UEFA A polskiej pierwszej ligi. No to jest dla mnie trochę bzdurne i trochę to tych trenerów hamuje mimo wszystko, tak ja uważam.
Na co najbardziej stawiacie, jeśli chodzi o wychowywanie tych młodych piłkarzy?
Tylko i wyłącznie piłka, piłka, wszystkie zajęcia z piłkami i tak dalej. Rozwój indywidualny.
Jedno nazwisko dość często się pojawia, jeśli chodzi o ekipę rezerw Chojniczanki. Jakub Żywicki. To jest chłopak, który w tym sezonie, no, nawet w ostatnim meczu popisał się hat-trickiem. Jakie plany wobec tego piłkarza?
To jest chłopak, który jest jakby pierwszy w tym wyścigu goniącym tych, którzy już grają w pierwszej drużynie.
Myślę, że jest bardzo blisko, no. <clears throat> Że to jest bardzo blisko. Na stałe trenuję zresztą już z pierwszą drużyną, więc myślę, że ten moment nadejdzie.
Trener Fojut pracuje z nim od 8 roku życia i widzi jego rozwój. No ma chłopak papiery na granie, to trzeba przyznać. I chyba takie dobre prowadzenie może spowodować, że ten sufit będzie gdzieś tam naprawdę wysoko.
Kuba ma bardzo wysokie umiejętności indywidualne, bardzo świetny przegląd pola. Naprawdę <clears throat> ma to coś, co ma niewielu pomocników w jego wieku, więc oby tak było, jak pan mówi. No. Trzymamy kciuki i robimy wszystko, żeby tak się stało.
No to jeszcze na koniec zapytam o tę pierwszą drużynę, jak już możemy pana tutaj gościć. Jak pan ocenia ten początek sezonu zespołu prowadzonego przez Damiana Nowaka?
Myślę, że gramy bardzo dobrze. W większości meczy gramy bardzo dobrze. Trochę mieliśmy pecha w poprzednich meczach, zawsze gdzieś tam coś nam uciekło, jakaś bramka przypadkowa, jakiś coś, faul i tak dalej. No, oceniam to bardzo pozytywnie. Uważam, że będziemy na pewno zespołem, który będzie się liczył w walce o awans.
Czy bierzecie pod uwagę to, że w pewnym momencie sezonu też większa na przykład liczba zawodników, którzy grają w pierwszym zespole, będzie dołączała do drugiej drużyny? Czy to jest tak, że wy chcecie to zostawić tym młodym chłopakom?
Głównie chcemy zostawić to tym młodym chłopakom, bo to jest dla nich drużyna. Oczywiście zdarzają się mecze pojedyncze, gdzie tam ci zawodnicy schodzi jakaś większa ilość, ale to też są głównie młodzi zawodnicy. To nie są zawodnicy, którzy gdzieś tam grają w pierwszej jedenastce i tak dalej. Zresztą przepisy za chwilę jakby to zablokują nawet schodzenie tych starszych zawodników, więc nie, raczej tutaj stawiamy na to, żeby ci młodzi chłopacy grali. Nawet ostatnio Tomek Mikołajczak, znany zapewne, zagrał też w meczu rezerw, bo jest po bardzo długiej kontuzji i też zagrał 45 minut. I to też ta drużyna jest po to, tak? No bo na Jaguarze na przykład Tomek nie grał ze względu na to, że graliśmy na sztucznej murawie, no i nie chcieliśmy tam ryzykować jakby jego powrotu po kontuzji, żeby tam coś się nie wydarzyło. No.
A jak pan się właśnie odnosi do tych przepisów, o których pan wspomniał, że mniejsza liczba zawodników z pierwszej drużyny będzie mogła zasilać ekipę rezerw?
Nie mamy z tym problemu, nie mamy, nie. Uważam, że ten przepis jest ok, może czasami, nie wiem, jeden zawodnik mógłby na przykład schodzić, jak jest po kontuzji, on na przykład już skończy limit, a nie może zejść, to może jakiś tam taki drobny niuans bym zmienił, ale większym problemem na przykład uważam, że nie to, ale teraz jak mamy trzecią drużynę, to uważam, że większym problemem jest to, że uważam, że w klasie okręgowej i niższych ligach powinno być 7 zmian. Bo to na przykład też blokuje tych chłopaków i to nie tylko nie mówię o naszych chłopakach, no ale załóżmy, że jedzie 18 na mecz, to wiadomo, że ktoś nie zagra, no. Ja bym nie chciał być tym niegrającym w tym zespole na przykład, tak? Uważam, że to jest bardzo proste do zmiany, bo to Związek Pomorski jakby o tym decyduje. To nikomu w niczym nie przeszkadza, a każdy z tych zawodników wtedy może zagrać, tak?
No tak, bo chodzi przecież o to, żeby grać jak najwięcej, bo żaden trening nie zastąpi meczu.
W meczu, dokładnie.
I tych meczów też, żeby Odbywało się dużo, bo wtedy ci zawodnicy są ograni. U Was tego problemu nie ma i tego gratulujemy, panie prezesie. No i życzymy, aby ekipa rezerw Chojniczanki dalej cieszyła nasze oko i grała tak ofensywnie, bo naprawdę coraz mniej jest takich drużyn, a my byśmy chcieli, żeby jednak zespoły myślały przede wszystkim o tym, żeby bramkę strzelić. Tak, i tego bym bardzo chciał, pan pewnie też.
Oczywiście, że tak.
Bardzo dziękujemy za dzisiaj.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Chciałem jeszcze może dodać tylko, że świetny program, naprawdę super. Bardzo się cieszę, że w końcu coś takiego w pomorskim województwie się udało zrobić i oglądam każdy odcinek.
Staramy się i no, będziemy chcieli też jak najlepiej tutaj pokazywać rozgrywki czwartoligowe. Dziękuję jeszcze raz, panie prezesie.
Dzięki również.
Dziękujemy. I teraz mamy dla państwa skróty siódmej kolejki meczów czwartej ligi. Przegląd najważniejszych wydarzeń siódmej kolejki zaczynamy w Bytowie i od razu ostrzegamy, że będzie to skrót dla widzów o mocnych nerwach. Ale po kolei. Zaczęło się zgodnie z przewidywaniami. Na prowadzenie wyszedł faworyzowany Weekend, a piłkę do siatki skierował niezawodny Filip Sosnowski. Od tego momentu mieliśmy prawdziwy piłkarski roller coaster. Gospodarze ruszyli do odrabiania strat i wywalczyli rzut karny po faulu Jakuba Krefta. Do jedenastki podszedł Artur Wojach i przegrał pojedynek z Maciejem Pawłowskim. A że niewykorzystane sytuacje się mszczą, bytowianie przekonali się w drugiej połowie, kiedy podwyższył no kto? Oczywiście Filip Sosnowski. To była 58. minuta. W 72. w końcu powody do radości mieli miejscowi. Kontaktową bramkę zdobył Adam Gross. Ale czy Bytowia poszła za ciosem? No nie, bo ponownie w polu karnym kapitalnie zachował się Sosnowski i w taki oto sposób skompletował hat-tricka. Dodajmy w 83. minucie. Jednakże gospodarze zawsze walczą do ostatniego gwizdka, wiemy nie od dziś. Sprawy w swoje ręce wziął Dawid Kiełpiński. 85. i 88. minuta. Kapitalne dwa uderzenia z dystansu spowodowały, że bytowska arena niemalże eksplodowała. Gospodarze wyrwali jedno oczko weekendowi i dobitnie pokazali, że absolutnie każda ekipa w czwartoligowej stawce musi się z nimi liczyć. O tym przekonują także od samego początku sezonu piłkarze z Pruszcza Gdańskiego. Beniaminek, mimo iż od 17 minuty grał w dziesiątkę po faulu Kacpra Rapińczuka, rozgromił Gryfa Wejherowo. Jako pierwszy do siatki trafił Bartosz Zalewski. W drugiej połowie dwukrotnie golkipera gości pokonał Przemysław Żukowski, a kropkę nad i w 86 minucie postawił Jakub Kapuściński. MKS zwycięża w szóstym spotkaniu z rzędu.
Porządne strzelanie mieliśmy również w Gdyni, gdzie Bałtyk podejmował Radunię Stężyca. Faworyt nie zawiódł, a przewagę udokumentował pierwszym trafieniem w 32 minucie Michał Sadowski. To była naprawdę składna akcja biało-niebieskich. Podwyższył w drugiej części Igor Jankowski, przytomnie zachowując się w polu karnym. Goście zdołali odpowiedzieć raz, ale za to jak? Kacper Lejk zdjął pajęczynę. Będziemy pamiętać o tym golu przy nominacjach do bramki kolejki. Ale marne to pocieszenie dla Kacpra, bo jego ekipa przegrała ostatecznie 1-4. Popularnym kadłubom powody do radości dali jeszcze ponownie Igor Jankowski i Dawid Zabielski. W Gdyni mecz bez historii, a w Chojnicach wręcz przeciwnie. Kolejarz na długo zapamięta spotkanie z Suprą Kwidzyn. Gospodarze bowiem wygrali pierwszy mecz w czwartej lidze. Musieli jednak na to solidnie zapracować, bo gonili wynik po tym, jak bramkę zdobył Mateusz Górka. Szybko odpowiedział Kacper Szostak, a wiktorię zapewnił Japończyk Kazuki Kimura już w doliczonym czasie gry. Niepilnowany dopełnił formalności i dał jakże cenne 3 oczka. Punktów jak tlenu potrzebują również w Malborku. Pomezania podejmowała Stolema Gniewino i rozpoczęła strzelanie w 33 minucie. Jedenastkę wykorzystał Tomasz Grabowski. Na drugiego gola czekaliśmy aż do 93, kiedy z daleka golkipera gości zaskoczył Robert Wesołowski. W Pelplinie Wierzyca gościła Anioły Garczegorze i liczyła oczywiście na ważną wygraną, która pozwoliłaby bardziej oddalić się od strefy spadkowej. Rzeczywiście chęci były, sytuacje również, ale do siatki udało się trafić tylko raz, za sprawą Hieronima Gierszewskiego. Strzał głową niezwykle precyzyjny. Wierzycy zabrakło jednak koncentracji w samej końcówce, kiedy sprokurowali rzut karny, wykorzystany ostatecznie przez Macieja Gregorka. Bardziej wylewni, jeśli chodzi o strzelanie bramek, byli tradycyjnie już piłkarze lidera. Grom tym razem rozprawił się w Sycewicach ze Spartą. Jedyną niespodzianką było to, że tylko raz i to z jedenastki trafił Mateusz Borowski. Skuteczniejsi okazali się koledzy, a konkretnie Fabian Urbański, Norbert Hołtyn i Krzysztof Błażek. Jedyna ekipa z kompletem punktów w czwartej lidze nie zamierza się zatrzymywać. Lekko wyhamowała natomiast Pogoń, która walczyła w Starogardzie Gdańskim. Jedni i drudzy stworzyli kilka dogodnych okazji, czasami byli nawet bardzo blisko bramki, ale koniec końców skuteczności zabrakło. Problemów z trafianiem do siatki nie mieli za to zawodnicy rezerw Chojniczanki, którzy rozgromili w Gdańsku Jaguara.
Po 7 seriach gier niezmiennie na czele ekipa z Nowego Stawu, której po piętach depcze już nie Weekend, ale Beniaminek z Pruszcza Gdańskiego. Wyrównana sytuacja w środku stawki, a coraz ciekawiej też w dole tabeli, gdzie miejscami zamieniły się zespoły Kolejarza i Raduni. W klasyfikacji strzelców lider może być tylko jeden, popularny Boro, ale w pogoń ruszył Filip Sosnowski, który w ostatnich dwóch meczach zanotował 5 goli. A tak wygląda jedenastka tej kolejki. W bramce Dawid Pelcer, czyste konto w spotkaniu ze Stolemem Gniewino. W defensywie jeden debiutant Filip Mosek. Kapitalny mecz z Jaguarem, podobnie jak jego kolega z zespołu, autor hat-tricka Jakub Żywicki. Utalentowany pomocnik popularnej Chojny, uznany przez nas także najlepszym graczem siódmej serii gier. Będzie też z kogo wybierać w ósmej, bo ta zapowiada się niezwykle ciekawie. Granie rozpoczniemy w piątek w Wejherowie, a zakończymy prawdziwym hitem, czyli pojedynkiem pomiędzy Weekendem i Gromem.
W ósmej kolejce czekają nas dwa topowe wydarzenia. Jedno z nich nasuwa się samo na myśl i jest to pojedynek pomiędzy Weekendem Luzino a Gromem Nowy Staw. A drugie?
A drugie to Anioły Garczegorze, które po 5 długich latach wracają na własne boisko i nowiusieńką murawę. I coś nam mówi, że będzie to wejście z przytupem. To wszystko pokażemy Państwu w kolejnym magazynie Na Dwa Kontakty. Zachęcamy również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Do zobaczenia za tydzień.
Program powstał przy współpracy z Pomorskim Związkiem Piłki Nożnej.
Sponsorem programu była firma Weekend, producent drzwi do domów i mieszkań, oferujący konfigurator online.